Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem na drugim roku psychologii w Anglii i dzisiaj będzie o motywacji i emocjach. Ja byłam na tym wykładzie raz i po prostu będę sobie mówić to po polsku, tak jak ja to rozumiem. Jeżeli będą jakieś błędy, czy pomylę się, to dla tych, którzy się uczą psychologii, to będą wiedzieli, że to jest coś nie tak, więc będą mogli sobie sami poprawić, bo o to chodzi, że jeżeli się uczymy, to po prostu no, uczymy się poprzez research, poprzez zgłębianie i czytamy wiele książek i czytamy wiele wykładów i oglądamy wiele wykładów, dlatego są różne te informacje. Co oni nazywają motywacją? Motywacja. Definicja motywacji. Motywacja jest to proces wewnętrzny, który inicjuje zachowanie, które wydaje się być celowe w osiągnięciu zaplanowanego celu. Taka jest definicja, czyli chcemy coś osiągnąć. To jest taki proces, który jakby wpływa na jakby sposób naszego działania, na wytrwałość, na ile mamy wigoru w sobie, życia i na nastawiony na cel zachowanie. I to jest wszystko celowe. Nasze zachowanie jest celowe. Jeżeli jesteśmy zmotywowani, no to działamy celowo w celu osiągnięcia tego pewnego zamierzenia. I jest pewna podstawowa funkcja w tym działaniu, to jest emocja. Te emocje, one nas powodują to, że my no, ruszamy do przodu. Idziemy do przodu w naszym dążeniu do celu. Czyli te emocje są bardzo ważne. Mieliśmy taki fajny film na YouTubie, nam pokazywali na wykładach. Oni oczywiście robią badania o szczurach i badali te szczury i jeden szczur miał jakby jedzenie, dostawał w klatce i żeby dostać to jedzenie, musiał nacisnąć na taki spust, nacisnąć łapką i wtedy dostawał to jedzenie. I to się wyzwalała też dopamina, jak on to dostawał, to była dla niego nagroda. A drugi to po prostu dostawał to jedzenie i nie musiał nic robić, tylko dostawał. I u niego ta sama dopamina się wydzielała poprzez to, że dostawał jedzenie, ale on był taki już tłusty, siedział i nic mu się nie chciało robić i nie miał motywacji do niczego. A ten drugi, który musiał jakby zasłużyć sobie na to, żeby zdobyć to jedzenie, musiał zrobić wysiłek, to u niego się dopamina wytwarzała w działaniu właśnie. I oni to tłumaczą w ten sposób, że jest lepiej, jak my działamy. Na przykład my działamy, to wtedy wytwarza się dopamina i to jest jakby środek motywujący nas do tego, żeby dalej działać i żeby dostać nagrodę za swoje działanie.
A jeżeli nie ma tego, to na przykład tutaj oni będą podawali te przykłady. Na przykład jeżeli ktoś po prostu przez cały czas się objada, obżera i je i nie musi pracować, to u niego ta dopamina będzie tak jakby wytwarzana w samej tej przyjemności jedzenia, ale nie będzie motywacji do zdobywania tego jedzenia. Następne są teorie instynkt. To jest dziedziczone. Instynkt jest dziedziczony, to jest charakterystyczne i jest wspólne dla wszystkich członków społeczeństwa. I to jest taki automatyczny proces. To jest jakby automatycznie produkuje jakby odpowiedź organizmu na jakby wystawienie tego organizmu na jakiś stymulant. Czyli na przykład instynkt, żeby być ciekawskim albo mieć sekrety w głowie. No to jest na przykład, jeżeli na przykład ktoś miał takie wychowanie i takie doświadczenia w dzieciństwie, żeby się interesować czyimś życiem i temu było do czegoś potrzebne i wtedy dzięki temu czuł się bezpiecznie, to będzie miał taki instynkt. A na przykład jeżeli było coś takiego, że było wychowanie, że mowa jest srebrem, a milczenie złotem, czyli sekrety. Nie wolno się z obcymi dzielić sekretami, nie wolno się zwierzać, nie wolno mówić. No, tacy ludzie będą mieli taki instynkt właśnie do zachowania sekretów. Jest tylko problem z tą teorią instynktów, bo oczywiście z każdą teorią jest tak, że psychologiczną jest tak, że jest krytyka, tak, że nie jest też teoria i to jest teoria prawdziwa. Każda teoria jest jakoś skrytykowana, ma swoje słabe strony. Tu mamy homeostazę i jakby te główne jakby nasze przyczyny, że my czegoś chcemy. Homeostaza to jest taki jakby fizjologiczny stan spełnienia, kiedy po prostu ciało chce zachować przeżycie, żeby przeżyć. I homeostaza, ona wymaga takiego sensory mechanizm, czyli jest taki mechanizm, który wykrywa wszystkie zmiany w otoczeniu, na zewnątrz i wewnątrz. System odpowiadania, jak zachować to equilibrium, czyli stan równowagi w organizmie i kontrola, jakby centrum kontroli, które jakby otrzymuje wszystkie informacje od z zewnątrz i aktywuje te informacje w odpowiedzi systemu. I co to są te nasze jakby dążenia? My dążymy do czegoś, mamy jakąś, powiedzmy, nierównowagę i chcemy ją wyrównać. Dlatego dążymy, mamy motywację, żeby to wyrównać. Organizm chce czegoś, potrzebuje czegoś. No i chce, na przykład jest głodny. Organizm jest głodny, czy jest spragniony, to będzie robił wszystko, żeby znaleźć jedzenie i znaleźć wodę do picia. Żeby zredukować napięcie, czyli jest jakieś napięcie w organizmie i wtedy mamy motywację do tego, żeby to napięcie zredukować. I żeby zredukować to napięcie, to oczywiście idziemy na zewnątrz i szukamy takich regulatorów, tak, które nam jakby dadzą przetrwanie. I to jest właśnie z biologicznej perspektywy psychologii, że regulatory zachowania, oni uważają, że to jest w mózgu, w hypotalamus. Hypotalamus to jest po angielsku, że to reguluje przetrwanie. Jak to jest po polsku, nie mam pojęcia. Że to właśnie hypotalamus kontroluje wszystkie te mechanizmy homeostazy. Na przykład temperaturę ciała, jedzenie, picie, konsumowanie soli, wydalanie. I to jest całe to zachowanie zmotywowane, żeby przeżyć naszego jakby zwierzęcego, w naszym zwierzęcym ciele, tak? Tutaj znowu podają hierarchię Maslowa. To już było na pierwszym roku, że na pierwszym, to jest taki trójkąt, jakie są potrzeby człowieka. Na pierwszym poziomie są fizjologiczne potrzeby, żeby je zaspokoić. Na drugim potrzeba bezpieczeństwa, na trzecim potrzeba przynależności do jakiejś wspólnoty, potem potrzeba wartości, żeby mieć wartość i na ostatnim samospełnienie. To już jest najwyższa jakby potrzeba, gdzie ludzie się czują samospełnieni, czyli są już jakby duchowo też spełnieni, samospełnieni, czyli są szczęśliwi. Ja bym się tutaj trochę pośmiała, że teraz ja bym na pierwszym miejscu postawiła no, internet. <laughs> Potrzeba internetu. Bez internetu nie ma samospełnienia, sorry. Trzeba się trochę pośmiać po prostu. I teraz jakie są perspektywy motywacji? Na przykład mamy jakby zbliżenie się do tego celu i uniki. Na przykład mamy ten system BAS, Behavioral Activation System. Czyli to jest taki system, który nas motywuje do tego, żeby znaleźć pozytywne jakby nagrody.
Przyjemności. I to na przykład to są jakieś pozytywne dążenia, że ta osoba dąży do tego, żeby na przykład dostać jakąś miłość na zewnątrz, czy skończyć studia, czy dostać dobrą pracę. Na przykład i drugim rodzajem motywacji jest na przykład uniki. To jest BIS, Behavioral Inhibition System. Wtedy uciekamy, tak? Uciekamy od, na przykład jacyś ludzie powodują w nas strach, czy jakieś na przykład wydarzenia, czy pracę, czy na przykład ktoś się, na przykład ktoś nie wyjedzie za granicę, bo się boi na przykład za granicę wyjechać. To jest jakiś strach i albo strach przed samolotem i ktoś nie poleci tym samolotem. Czyli to jest tak jakby unikanie takich sytuacji. To nas motywuje, na przykład strach przed głodem nas motywuje do tego, żeby iść do pracy. <laughs> To też jest... Tutaj podają bardzo dużo przykładów tego właśnie, tego BAS i BIS. To się tak po angielsku to są takie skróty. Gdzie one są ulokowane w mózgu, że w limbic system, czyli w tej strukturze mózgu, która jest odpowiedzialna za nasze uczucia, że właśnie ten BAS, ten system, on szuka przyjemności, a ten drugi BIS, on unika bólu, tak? I tutaj mamy znowu całe wykresy. Nie będę tych wykresów pokazywała, tego jest dużo. No ale to w gruncie chodzi o ten BAS, że na przykład ta motywacja, ta struktura powoduje do tego, że robimy to, dążymy do tego, co lubimy. A to drugie, to BIS, to unikamy awersji, unikamy na przykład coś powoduje wstręt, no to unikamy tego, tak? I tu mamy znowu szczurki. Olds and Milner w 54 roku tutaj zrobili jakieś badania i mamy motywację do jedzenia, do zdobywania jedzenia. I mamy takiego pięknego szczurka narysowanego. Szczurek, on sobie taką trzyma tablicę, że nacisnę tą wajchę, żeby dostać jedzenie. A tutaj akurat w tym eksperymencie taką, to się mówi po polsku, ja już takiego dawnego języka polskiego <laughs> używam, bo już dawno z Polski wyjechałam, że taką wajchę trzeba nacisnąć, żeby coś się otworzyło. Więc ten szczur musiał tą wajchą pociągnąć, ale oni go jeszcze elektryfikowali, że jeszcze mu tam prąd, podłączyli go pod prąd, więc on jeszcze dostał prądem, ale on i tak, żeby dostać to jedzenie, to on i tak Naciśnie tą wajchę. On wie, że będzie zelektryzowany, wie, że dostanie prądem, że go popieszczą prądem, ale on i tak to zrobi, bo on wie, że on dostanie jedzenie. Także zrobi wszystko, żeby dostać jedzenie. Jest zmotywowany, tak, żeby jeść. To mi się bardzo podoba. No, te są bardzo... Doświadczenia na szczurach są bardzo, że tak powiem, trudne, no ale niestety są robione. I oni tutaj tłumaczą, jak ten limbic system działa, ten tam, gdzie są uczucia w płacie mózgowym frontowym umieszczone. I hypotalamus. Oni tutaj, to hypotalamus odpowiada za zachowanie. I to są płaty czołowe z przodu mózgu. To są takie bardzo ważne struktury, tak? Jak one pracują, te płaty czołowe. My tego też się uczyliśmy na pierwszym roku, o tych płatach czołowych, bo oni robią takie jakby prześwietlenia tego mózgu. I że nagroda. No nagroda to jest po prostu stymulacja dla mózgu. Jeżeli mózg wie, że dostanie jakąś nagrodę, to będzie to robił, tak? To jest taki fenomen. Tutaj mamy znowu skróty, same skróty. Nie wiem, jak się to zapamięta na egzamin. BSR to jest następny fenomen. Brain Stimulation Reward. Po prostu nawet to chodzi o to, że no sorry, ja tego muszę to po angielsku przeczytać. <laughs> Phenomenon in which direct stimulation of regions of the brain through either electrical or chemical means is rewarding and can severe and operant reinforcement. No to jest tak jak u tego szczurka, że po prostu nawet jeżeli jest coś zdobywamy i zostaniemy popieszczeni prądem, tak jak ten szczur, że dostanie ten prąd, to jednak dalej będzie forsowany do tego, żeby zdobyć to jedzenie, że jego to nie powstrzyma, że tam będą jakieś prądy, on dalej będzie jakby to robił. I tutaj oni mówią, że elektryczna stymulacja jest bardzo czasami dobra dla mózgu. To chyba też w tych chorobach, tak jak na przykład schizofrenia, że jeżeli są już takie stany no już beznadziejne, że ten człowiek nie odpowiada na żadne leki, na leczenie, to dobre jest elektrowstrząsy. Są oczywiście bolesne, ale bardzo dobrze działają na mózg, że mózg jakby wtedy zaczyna Stymulację, stymuluje się, tak? I na szczurach to też pracuje, że i na szczurach, i na ludziach. Elektryczna stymulacja mózgu. To jest taka terapia i nawet tutaj piszą, że w chorobie Parkinsona ma bardzo dobre rezultaty. I to się nazywa EBS. Tak oni to nazywają. I tutaj mamy części mózgu. Jakie części mózgu możemy pobudzać elektrycznie? No to jest wszystko po angielsku. Amigdala. Amigdala to jest tam, gdzie są te wszystkie uczucia. Zaraz, jak to się nazywało po polsku, amigdala. Wiecie co? No nie, zapomniałam. Prefrontal cortex, czyli to jest ta czołowa kora mózgowa. Basal ganglia, też zapomniałam. Hypothalamus i ventral area. To jest też, pamiętam z rysunku, gdzie jest ventral area. Ale powiedzieć tego nie za bardzo potrafię. To ventral to było gdzieś tutaj, chyba tu gdzieś było ventral, ale możecie to sami sobie sprawdzić, bo o to chodzi, żeby samemu szukać informacji. Tu mamy piękny rysunek mózgu. Tutaj też mamy. I tu mamy dopamin system, jak działa dopamina. Więc pięknie działa to wszystko. I dopamina działa w ten sposób, że jest taka teoria, że jak jest za dużo dopaminy, to jest związane ze schizofrenią. To jest taka teoria, że schizofrenia spowodowana jest za dużą aktywnością, że jest za dużo dopaminy. I niestety za mało dopaminy powoduje to, że jest jakby deficyt uwagi, że też są inne zaburzenia, może być za mało dopaminy. Ogólnie dopamina to jest związana z przyjemnością, to jest takie przyjemne uczucie, kiedy się wydziela dopamina. Na przykład jeżeli pójdziemy pod prysznic i zimny prysznic będziemy mieli, no to nam się wytworzy dopamina na 2,5 godziny, dlatego ludzie chodzą morsować. To jest bardzo właśnie może bolesne na początku, że idzie do takiej zimnej wody, wchodzi pod lód, no ale potem wytwarza się w nim niesamowicie przyjemne uczucie.
To są te wszystkie systemy dopaminy, jak one działają. I w chorobie Parkinsona jest utrata dopaminy. Dlatego jest choroba Parkinsona, że muskuły nie pracują normalnie, tak jak powinny pracować. Także dopamina i uzależnienia. Oczywiście uzależnienia od dopaminy przez alkohol. Ci, którzy piją alkohol, oni są już uzależnieni od tej przyjemności. Dla nich to jest przyjemność. Oni piją, oni się czują szczęśliwi. To jest uzależnienie i mózg już to bierze jako, czuje się dobrze, jak wypije, tak? Ale jest jeszcze coś takiego, że no, narkotyki bardzo uzależniają. To też jest uzależnienie od dopaminy. Ale jest też takie lekarstwo, które blokuje dopaminie. Dopaminę blokuje metamfetamina. I blokuje to, tak? Są jeszcze inne lekarstwa, które powodują jakby, zwiększają tolerancję na efekty nagrody. Także jaka jest relacja dopaminy i reward, czyli nagrody? Dopamina po prostu wytwarza taką dużą, dużą stymulację, kiedy zwierzęta są w akcji, zaangażowane w celu zdobycia czegoś. To jest samodziałanie. Dopamina się wytwarza przez samodziałanie. Na przykład ja, tak jak studenci, no studenci chcą zdać ten egzamin, więc też jak no powiedzmy uczą się, to też się bardzo dużo dopaminy wytwarza, zwłaszcza żeby chęć zdania egzaminu. To jest ogromna dopamina się wytwarza, żeby zdać ten egzamin. Są teraz stymulanty chemiczne, czyli są lekarstwa, które powodują wzrost dopaminy. Tutaj są działania seksualne, to oczywiście oni tutaj na zwierzętach robili badania, ale u ludzi też, że dopamina się bardzo, bardzo zwiększa przez seks. No i znowu chemia, tak, czyli no bardzo dużą dopaminy wytwarza kokaina, no i nikotyna, czyli to są duże poziomy.
Spowodowane przez uzależnienie. Dopaminę blokuje pimozidon. To jest jakiś tam pimozid Atene, to jest po łacinie napisane tutaj. To jest też jakaś teoria o szczurach. I tutaj mamy znowu naszego pięknego szczura, który on zrobi wszystko, naciśnie każdą wajchę, żeby dostać jedzenie, nawet jeżeli ta wajcha będzie podłączona do prądu. Dopamine receptor blockers, pimozidon, lever processing for food reward in hungry rats. Czyli głodne szczury. To chodzi o to, że głodne szczury no zrobią wszystko, żeby za każdą cenę dostać to pożywienie. Ale tą teorię to trzeba jeszcze raz zgłębić. To jest Wise et al. 1978 rok. Wise tak jak mądry po angielsku się pisze, ale tak jak tutaj to ten człowiek miał tak na nazwisko. To trzeba go będzie zgłębić, o co tu chodziło. I to są znowu badania na szczurach. Mamy raz, dwa, sześć, dziewięć wykresów. I że właśnie ten pimozoid to jest antagonista dopaminy. I ktoś chce, ten szczur chce jeść, on po prostu dostanie nagrodę. Dostanie to jedzenie, dla niego jest nagrodą, a to działanie, że on szuka tego jedzenia, coś robi, żeby to jedzenie dostać, to już wytwarza dopaminę. To jest takie no ciekawe, że to jest taki proces, w którym chcenie, już intensywne chcenie wytwarza to, że produkuje się tę dopaminę. Tu mamy, że chcę, jest dopamina i GABA. Jeszcze się dodam tutaj do tego, że następne chemikalium nazywa się GABA. Dużo lekarzy to przepisuje dla ludzi, którzy mają depresję. To jest taki neuroprzekaźnik, który można dostać bez recepty i też kupić sobie w sklepach ziołowych i GABA bardzo, bardzo dużo też wytwarza dopaminy. Nawet ludzie, ona też opium.
Opium bardzo dużo. Są też w Anglii leki przeciwbólowe, które są z opium, to się nazywa kokodamol. I te leki działają zupełnie inaczej niż paracetamol, że one zabijają ból, jakby niszczą, znaczy ten ból nie działa, ale one jeszcze mają w sobie opium, więc ten opium wytwarza bardzo dużo dopaminy. Ale taka sama reakcja będzie na przykład, jeżeli ktoś wskoczy do zimnej wanny z wodą, z lodem i w tej wodzie się zanurzy. Ja wiem, że to jest bolesne, ale on później będzie miał taką samą reakcję jak po opium. Więc to tak działa, to jest takie właśnie ciekawe, jak nasze ciało działa i mózg i te wszystkie nasze receptory. To ja tak ogólnie to wszystko powtórzyłam, to przeczytałam z wykładu 21 stron, takie tylko hasła rzucałam, bo jeżeli ktoś sobie to chce zgłębić jeszcze, jak ta motywacja działa i od czego jest motywacja uzależniona, to naprawdę jest tysiące książek i tysiące artykułów i ja zachęcam do tego, żeby sobie poczytać. Ja sobie tylko tak opowiadam, no, żeby sobie utrwalić wiedzę i jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to będzie mógł sobie akurat też się zmotywować, żeby się tego nauczyć. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia następnym razem.